Niemiecki hełm. Od ponad 100 lat jego kształt jest tak łatwo rozpoznawalny, że znają go nie tylko wszyscy fani Kapitana Klossa i Czterech Pancernych, ale również miłośnicy Kompanii Braci, Call of Duty, Medal of Honor, a nawet Gwiezdnych Wojen. Charakterystyczny, wydłużony na karczek zasłaniający uszy, stalowy daszek zsunięty na oczy i dwa otwory wentylacyjne. Obrazek, który budził grozę, ale również fascynował wiele pokoleń przed i po II wojnie światowej. Warto zauważyć, że pierwsze wzory hełmu, który większość ludzi nazwie po prostu niemieckim, powstały już podczas I wojny światowej, ale nie będę dziś bardzo szczegółowo omawiał całej historii i ewolucji tego nakrycia głowy. Takich filmów jest sporo również w języku polskim, każdy bez problemu znajdzie w sieci interesujący materiał, a ja zajmę się jedynie najbardziej popularnymi niemieckimi hełmami bojowymi, które występowały w okresie II wojny światowej. Oczywiście kilka moim zdaniem ciekawych wyjątków również zaprezentuję, byście mieli nieco szerszy obraz zagadnienia, ale hełmowej encyklopedii z tego na pewno nie będzie.